Razem tworzymy, wspieramy, dostarczamy. To główna idea całej kampanii, która przybliża otoczeniu Inter Cars wszystkie korzyści, które firma oferuje swoim klientom. Główną oś komunikacji opieramy o 5 elementów, które sukcesywnie obudowaliśmy materiałami redakcyjnymi, kontentem wideo, grafikami. Partnerskie relacje, najszersza oferta, efektywna logistyka, e-narzędzia oraz wartości dodane to główne obszary, które komunikujemy do warsztatów samochodowych, informując ich, że współpraca z Inter Cars to więcej niż zakup części. Budujemy wizerunek Inter Cars jako firmy, która daje im możliwość rozwoju, podnoszenia kompetencji oraz szansy na bycie bardziej konkurencyjnym. Kampania Razem tworzymy, wspieramy, dostarczamy to skrupulatnie zaplanowane działania, które przełożyły się na Nasza kampania dotyczyła takich kwestii jak Razem w biznesie, znaczenie sukcesji, wsparcie kobiet w motoryzacji, tworzenie szkoleń i rozwoju zawodowego, wspieranie warsztatów w zakresie ochrony środowiska. W ramach kampanii wizerunkowej promujemy m.in. projekt Bioserwis, usługę pozwalającą mechanikom odpowiednio zarządzać odpadami w warsztacie. Brand Hero tej akcji są Paweł i Gaweł, którzy przypominają warsztatom, jak ważne są kwestie związane z ochroną środowiska. Ich przygody zostały ciepło przyjęte przez odbiorców, stając się jednymi z najchętniej oglądanych treści na kanale YouTube Inter Cars. Z Inter Cars nie ma rzeczy niemożliwych. Potwierdza to nasz ambasador Bartosz Ostałowski, który zapisał się w historii jako rekordzista Guinnessa. Wspieraliśmy Bartosza w realizacji tego marzenia, ponieważ determinacja i dążenie do bycia liderem jest ściśle wpisane w nasze firmowe DNA. Chcemy pokazywać historię ludzi, którzy wspólnie z nami rozwijają swoje biznesy. Pragniemy edukować klientów w tematach ekologii i odpowiedzialnego rozwoju. Jako grupa Inter Cars nieustannie wspieramy warsztaty i spółki w implementacji naszych dobrych praktyk i rozwijamy ich świadomość wszędzie tam, gdzie nasza firma jest obecna. Razem tworzymy niezależny rynek aftermarket, wspieramy rozwój specjalistów, dostarczamy im niezbędne narzędzia.